You say you love me, but I don't think that it's true.
Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym vlogu i dzisiaj mamy bardzo, bardzo ciepły dzień. Jak widzicie, ja jestem w krótkim rękawku i chłopcy też właśnie są tylko w koszulkach i katankach takich jeansowych. Więc jest naprawdę mega ciepło, nie wiem ile jest stopni, bo nawet nie sprawdzałam. Ale jak zobaczyłam od razu, że słoneczko wychodzi, to zebrałam chłopców i wyszliśmy na dwór. Chłopcy się właśnie bawią tutaj z Kobim, znaczy Oliver bawi się z Kobim, a Igor szama chrupki i oczywiście już są cali utytłani, ja ich tak fajnie ubrałam. Miałam nadzieję, że zrobimy jeszcze jakieś zdjęcia na Instagrama. Słuchajcie, uwielbiam ubierać chłopaków tak samo i jeżeli ktoś wie, gdzie znajdę taką samą katanę, jak kupiłam Igorowi dawno temu, to będę mega wdzięczna, bo chciałabym, żeby Oliwier właśnie miał taką samą i kompletnie nie mogę znaleźć właśnie taki jasny, zwykły jeans. Ona jest z Zary z działu Baby Boy, ale niestety nie znalazłam już takiej ani online, ani stacjonarnie, więc jeżeli ktoś miałby może na przykład na sprzedaż rozmiar 74-80, to prosimy. Igor? Igor, odwróć się do mnie. Zobaczcie, jak sobie chłopaki fajnie siedzą. Znaleźliśmy takie drewienka, bo przyszliśmy tutaj zobaczyć koniki, ale niestety koników nie ma. I już trzeci raz tutaj przyjeżdżam z chłopcami, żeby właśnie oni zobaczyli koniki, a tych koników nie ma. A jak jestem bez chłopców, to koniki są zawsze. Co tam, Igorku?
Jodu.
Na dół chcesz? No to chodź, dawaj rączkę. Rączkę daj. I już cię, Oli, też biorę opa. I hopala jeden. I hopala drugi. I hopala, wow!
Kaka.
Kaka. My już wróciliśmy do domu i zaraz zbieramy się do dentysty. Właśnie gotuję zupę i jak tylko zjemy, to lecimy. I dzisiaj czeka nas wizyta u dentysty taka rodzinna, bo wszyscy mamy termin. Kuba ma pierwszy, potem ja i potem na samym końcu chłopcy. Chłopcy mają pierwszą wizytę, więc to jest dodatkowy stres też, bo no, nie wiedzą jeszcze, co ich czeka i ja sama nie wiem, jak to będzie z nimi wyglądało, bo nie wyobrażam sobie ich siedzących u dentysty, ale zobaczymy. My już jesteśmy po wizycie u dentysty i <laughs> Oli od razu usnął, bo był już wykończony, a Igorek się jeszcze trzyma i zaraz lecimy do DM-u. Muszę kupić sobie szczotkę do włosów i co jeszcze muszę kupić? I muszę kupić jeszcze jakieś miseczki dla chłopców. Igorku, daj Oliwierowi spać.
Nie.
Jak to nie? Oli jest zmęczony. Daj spać mu. Przyszłam wydrukować zdjęcia dla babci i nie mogę się doczekać, aż wszystkie zdjęcia na moim telefonie się załadują, bo jest ich bardzo, bardzo dużo. I tak czekam, czekam.
To chcesz?
No.
To co chcesz sobie wziąć?
So.
Takie kuleczki do mycia? No dobra, no to weź.
No.
Oliwier. Nie? Widzę, że ty się nie możesz zdecydować na wszystko tak samo jak mama. No, wybierz sobie jedną rzecz, Igorek. Oli, ty jak chcesz, to też sobie coś weź. Znalazłam takie fajne talerzyki z traktorkami i miseczki do tego są, ale niestety jest tylko jeden taki sam komplet, więc wezmę takie miseczki, dwie niebieskie i dwie zielone. A Oliwier właśnie zrobił pobojowisko.
Ja.
To są całe nasze zakupy. Tak jak mówiłam, wzięłam właśnie takie fajne miseczki w pastelowych kolorach, no bo niestety, ale ostatnie miseczki, jakie mieliśmy kupione jeszcze w Polsce, zostały <laughs> połamane. Jedna przeze mnie, druga przez nie wiem w sumie kogo, nie ma winnego, ale mniejsza o to. Woda dla dzieci z dzióbkiem, szczoteczki nowe i znalazłam właśnie takie fajne. Jedna jest z żółwikiem, a druga jest z lwem. Chciałam wziąć takie same, żeby chłopcy się o nie nie bili, ale nie rozróżniałabym, która jest którego, więc lepiej właśnie jak ja wzięłam dwa różne zwierzątka. Tak jak mówiłam, kupiłam sobie szczotkę i ja używam takich bardzo miękkich szczotek, bo moje włosy są naprawdę ciężkimi włosami, jeżeli chodzi o rozczesanie, bo są dosyć mocno zniszczone. Zresztą to pewnie widać na filmach. I kupiłam sobie też taką odżywkę z Balei. Ogólnie firma Balea jest bardzo fajna, bardzo tania i podobno nie testują na zwierzętach, ale nie wiem, czy to jest odnośnie całej Balei, czy tylko tych produktów bio. Nie chciałabym Was wprowadzić w błąd, ale zobaczymy. Miałam coś podobnego z Garniera, ale mi się skończyła, więc akurat właśnie ta mi wpadła dzisiaj w ręce. I oczywiście wyszliśmy z tubkami owocowymi, które Oliwier chciał, nie chciał ich puścić. I zaraz biorę się za szafę chłopaków. Więc tak, ja chłopców muszę mieścić w dwóch, znaczy w sumie w jednej wysokiej szafie i w jednym słupku właśnie, gdzie są tylko trzy szuflady i dwie półeczki, bo niestety od dawna próbuję dokupić jeszcze jedną taką w Ikei. Kompletnie nigdzie nie ma tej kolekcji i sprawdzałam już online i w żadnej Ikei w Niemczech nie jest dostępna. No i niestety muszę sobie na razie radzić tak i czekam, aż będzie dostępna, żeby od razu dokupić. Tutaj mam pranie chłopców, które właśnie muszę rozłożyć i muszę przesegregować wszystko, co jest za małe, a co jeszcze będzie chodzone, więc Bo kupiłam sobie takie worki próżniowe. Tutaj właśnie nawet jeden już zaczęłam pakować wczoraj, ale stwierdziłam, że zrobię to dzisiaj i nagram właśnie taką aktualizację szafy. Tak więc biorę się za to. Więc zacznę sobie od szafy, bo tutaj jest zdecydowanie mniej i wydaje mi się, że będę miała mało do wrzucenia, bo jednak większość rzeczy, która tutaj jest, jest dobra, w dobrym rozmiarze, bo taką aktualizację szafy robię chłopakom mniej więcej raz na miesiąc. Także zobaczymy, z czego już Oliver wyrósł, bo Igorowi rozmiar się jeszcze nie zmienił, cały czas nosi 9,2, 9,8, także patrzymy.
Emptied out my soul. You've heard it all before. Honest, but I know. Oh. Left these years ago. I was young and I'm old. Still can't fill the void. Oh.
Dobra, po przesegregowaniu wszystkiego zostało mi tylko tyle rzeczy i oczywiście reszta jest jeszcze na wieszakach kurtek takich letnich, które teraz chłopcy noszą. Więc tak, tutaj mamy rzeczy Oliwiera, tutaj mamy rzeczy Igora i koszule wspólne, a tutaj znowu kombinezony i rzeczy do wody, te spodnie takie przeciwdeszczowe i tak dalej. To mamy wspólne, czyli tutaj Oliwier, tutaj Igor, tutaj wspólne i tutaj wspólne. Niżej mamy piżamki, tutaj w pudełku rajstopki i z tyłu takie cieplejsze piżamki. Dalej w koszyczku na dole mam takie rzeczy na lato. Tutaj są kąpielówki i majteczki dla Igora. Z tyłu są pieluszki do wody, koła, motylki i takie rzeczy. A tutaj mam czapki takie letniejsze. I na samym dole w koszyczku mam rzeczy zimowe, czyli rękawiczki, czapki i szaliki. I tutaj też muszę zrobić porządek, bo jest bardzo dużo tych czapek i muszę przesegregować, co będzie dobre na ten rok, a co będzie już za małe. Także z szafy to by było na tyle.
We don't need the past in our lives for tomorrow. Never see the end of the night filled with sorrow. What do we do to love? What do we do to love?
Spodnie u Igora już poukładałam i tutaj sobie zrobiłam tak, że na samym dole mam takie jeansowe, dosyć rzadko je zakładamy, bo jednak stawiam częściej na wygodę, żeby były właśnie dresowe. Tutaj mamy takie cienkie leginsy i dresiki po domu, a tutaj mamy takie cieplejsze dresy. Także tyle ze spodni Igora i lecę teraz, układam bluzki i koszulki.
What do we do to love when everything's said and done? What do we do to love? What do we do to love? What do we do to
No i półeczkę Igora mam skończoną. Tutaj mam bluzeczki na długi rękaw, Z tyłu mam koszulki, do których teraz nie muszę się aż tak często dostawać, bo pod spód mu jeszcze zakładam body, żeby mu na plecki nie wiało. I tak jak mówiłam, tutaj właśnie trzymam spodnie. Wcześniej jeszcze tutaj trzymałam krótkie spodenki, ale teraz już wszystkich się ich pozbyłam, bo pogoda już nie taka, żeby właśnie nosić krótkie spodenki, więc no, muszę się starać jakoś ich tutaj zmieścić i ograniczać ilość ubranek do minimum. Także tak to u nas wygląda. I biorę się teraz za szafę Oliwiera. Zobaczcie w ogóle, jaka różnica. Tutaj jest świeżo poukładane, a tutaj jest układane w zeszłym tygodniu.
What do we do to love when everything's said and done?
Oliwiera jest tych spodni sporo mniej, no bo on szybciej wyrasta i tak samo tutaj mamy spodnie takie chłodniejsze leginsy i spodnie po domu, a tutaj mamy rzeczy ładniejsze na samym dole, rzeczy, które są mniej wygodne. I lecimy dalej, bo troszeczkę mi tu jeszcze tego wszystkiego zostało. No i w szafkach mam skończone. A piętro niżej w szufladach mamy tak, tutaj trzymam body chłopców i tutaj mam body Igora, z tej strony mam body Oliwiera, na krótki rękaw, na długi rękaw i tak samo z drugiej strony właśnie z rzeczami Igora zrobiłam. I tutaj też muszę zaraz zrobić porządek, bo oczywiście jest chaos. Dalej mam skarpetki i tylko tyle skarpetek mam do pary, a resztę muszę poukładać i nie mam kiedy tego zrobić. I w ostatniej szufladzie mamy bluzy i jest ich dosyć sporo, a z prania mi jeszcze dojdzie, więc też będę musiała przesegregować właśnie, co jest za małe, a co jest dobre, bo chłopcy połowy z tych rzeczy nie noszą.